Zaczekamy, bo o Tomku pogadamy. Zaczynał karierę w Przewozie. Żółty hełm jego głowę zdobił, kokosów się tam nie dorobił. Raz zapomniał o pustej kozie, raz o pełnym wozie. Tak było w Przewozie. Chciał zostać kierownikiem, a został ratownikiem. Później zawitał do szybowego, objął tam przodowego. Na sygnale tam pracował, raz na 400 wparował, mówiąc: „Jŏ wōm dōm, jada sōm”. Sygnalista doskonały, młodzi się od niego nauczali. Starzy z podziwem spoglądali, gadżety od Tomka kupowali. Fani tabaki i wędkarstwa, na to już nie ma lekarstwa. Takie życie, emerycie, raz rowerek, raz spacerek. Za kierownika Pękały, sygnalista doskonały. Za starosty miał już siwe odrosty. Za Kwaśnika Tomek na południe znika. Za kierownika Marka mówi nam wszystkim narka. Tomek, jesteś wporzo.